Po Światowych Dniach Młodzieży wiemy, że można iść do nieba piechotą.
Ale można też jechać Ferrari.
Wystarczy kierownicę oddać Panu Bogu.
Na czwartym kilometrze jazdy naszym Ferrari zapraszamy Cię do relacji z człowiekiem.
Światowe Dni Młodzieży to było jedno wielkie spotkanie z drugim człowiekiem.
Spotkanie we wspólnocie Kościoła. I tak jak Maryja, podjęliśmy niełatwą podróż. Ona do Ain Karim w góry, my do Portugalii.
Jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg.
Kiedy jechałam na Światowe Dni Młodzieży, powiedziałam sobie, że poznam najwięcej osób, ile tylko dam radę. I udało mi się to. Dzięki temu, że wszyscy byli bardzo otwarci.
Szczególnie zapadła mi w pamięć pewna grupka osób z Polski w moim wieku,
która dała mi chyba najpiękniejsze świadectwo żywej wiary w moim całym życiu. Pokazali mi, że nie trzeba wstydzić się relacji z Bogiem, a wręcz przeciwnie. Powinniśmy być z niej bardzo dumni. Do dziś mam z nimi kontakt, a dzięki poznaniu ich zyskałam cudownego przyjaciela.
Najbardziej jednak jedna osoba, która jest moją przyjaciółką do dzisiaj, a jej wyjątkowa perspektywa pomogła mi lepiej przeżyć ten okres pielgrzymki.
3, 2, 1 i kto nie skacze, ten zamula, hej, hej, nogi w górę, nogi w górę, hej, hej.
Wraz z przyjaciółką podczas Światowych Dni Młodzieży trafiłyśmy do portugalskiej rodziny. Naprawdę starali się niesamowicie, żebyśmy po prostu poczuły się u nich jak w domu. To było niesamowicie klimatyczne miejsce.
To, co mnie najbardziej zdziwiło, to otwartość tych ludzi i chęć do pomocy.
Pamiętam, jak z koleżanką zgubiłyśmy się w Lizbonie i tak nerwowo szukałyśmy dobrego autobusu. I wtedy zagadała do nas jedna pani ze Stanów Zjednoczonych. Dzięki niej nauczyłam się, że nie można brać życia zbyt poważnie. Trzeba cieszyć się z każdej chwili, nawet tej nieplanowanej.
Niesamowite było to, jak niejako obcy ludzie potrafią udzielić takiej gościny, takiego ciepła, tak swojego serca udzielić, dać, uszknąć kawałek.
Najbardziej zapamiętałem śpiewanie w lizbońskim metrze. Niesamowita atmosfera i chętnie bym to powtórzył.
Jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg.
Potrzebujemy drugiego, by nas pilotował, motywował, poradził, wspierał, przestrzegał.
Bo sami do nieba nie dojedziemy. Nawet w Ferrari.
Jeżeli nie wyjdziemy na drugiego człowieka, nie otrzymamy cudownych darów, jakimi może nas obdarzyć.
Jak dbać o relacje?
Najważniejsza jest obecność i wsparcie drugiej osoby. Szczególnie gdy tego potrzebuje.
Ta rzeka daje nam życie. Piu, piu, piu. Ta rzeka daje nam życie. Piu, piu, piu.
Jeśli nam na kimś zależy, powinniśmy mu to pokazać.
Ta rzeka daje nam życie.
Powinniśmy się o siebie troszczyć i okazywać sobie wzajemny szacunek.
Podstawą relacji jest rozmowa, aby być w tej rozmowie w 100% i znaleźć w niej drugiego człowieka.
Przede wszystkim zrozumieć, że każdy jest inny i nauczyć się słuchać tego, co ktoś chce nam powiedzieć.
Relacja to powiązania między ludźmi lub grupami.
Relacje to ty i ja.
Relacje to wsparcie.
Relacje to dar.
I zadanie na luty takie maryjne. Spróbuj jak Maryja wyjść do drugiego człowieka. Spróbuj wyjść na spotkanie Boga w drugim człowieku. Ty najlepiej wiesz z kim, jaką relację trzeba poprawić, może naprawić. Spróbuj spotkać się z tym człowiekiem. Zrób dla tej osoby coś pięknego, dobrego, wyjątkowego. Może podaruj czas, dobre słowo, konkretną pomoc, bezinteresowną. Co zrobić? Zapytaj Maryi.
Zapraszamy Cię do pięknych relacji. Wsiadasz?